Tak efektownej parki rybaków nie znajdą Państwo nawet w wielu zaawansowanych kolekcjach monet P R L. Dlaczego? Gdyż nie są to zwykłe rybaki z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego, zwykłe z niezwykłe, piękne mennicze, ale i tak nie chodzi tu o stan zachowania. Dlaczego? Gdyż mamy tu dwie odmiany bardzo rzadkiego rybaka na trawce. Jednego z trawką z lewej strony, a drugiego z prawej strony. I ten z prawej strony, y, to moneta, która pierwszy raz w naszej ofercie pojawiła się przy sprzedaży wyśmienitej części zbioru Tadeusza Kałkowskiego, gdzie rybak opisany przez niego właśnie jako na trawce został wtedy sprzedany, jak dobrze pamiętam, za niecałe siedem tysięcy złotych, z opłatą być może nawet ponad. Y, efektowna pozycja, właśnie ze względu na ten błąd menniczy, ale z kolei ten rybak, będący pozycją numer tysiąc dwieście trzydzieści siedem na naszej aukcji, pojawia się u-, w naszej ofercie po raz pierwszy. Trawka widoczna z lewej strony rybaka przy jego wysuniętej nodze. Zdecydowanie polecamy uwadze obydwa.